Ho, ho, ho. Dzień dobry, dzieci. Jak pewnie dobrze wiecie, jestem tu, żeby zostawić prezenty pod choinką. O, a co my tu mamy? My. No, jak już wypiłem mleko i ciastka, możemy my się zabrać do rozdawania prezentów w- dla mieszkańców tego domu. O nie, ta sytuacja nigdy nie powinna mieć miejsca. Ty wypiłeś moje mleko i zjadłeś moje ciastka. O nie. Ty gruby włamywaczu czerwony, jak tu się e, dostałeś? Kominem? Nie, nie, nie! Ja ci tam, ty gruby czerwony włamywaczu, nie będziesz nikomu się więcej do domu włamywał!